Cześć moi kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie czternastego września na temaciku pod tytułem, czy na wejściu pod tytułem Co dzisiaj do nas wszystkich kochani zmierza, oczywiście dla każdego znaku zodiaku. E, moi drodzy, oczywiście dziękuję, że jesteście, dziękuję za lajki, dziękuję za komentarze, które są czasami tak przecudowne i motywujące, kochani, że z całego serca naprawdę dziękuję Wam za to, że, że jesteście, że razem ze mną tutaj wspólnie, kochani, tworzycie ten kanał. E, także dzięki, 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 bo się tutaj zaraz wzruszę, a to nie o to chodzi. Moi drodzy, co też dzisiaj? Zaczniemy oczywiście od karty porady, wskazówki, czyli od tego, co dzisiaj gdzieś tam góra nam podpowiada, bo energetyka dnia jest taka, a nie inna, że być może co niektóre osoby mają na coś dzisiaj zwrócić uwagę. I moi drodzy, opcja jest taka. Ja tak trochę się zaśmiałam, kiedy tą kartę wyciągnęłam, bo karta jest tego typu. Prześpij się z tym. No ja osobiście wolałabym się przespać z kimś niż z czymś, tak? No ale okej. Macie się z czymś przespać, moi drodzy, czyli wiem, o co chodzi, tak? Tego nawet nie, nie, no, pff, nawet nie ma potrzeby tłumaczyć. Jeśli coś Was dzisiaj gorączkuje bardzo mocno, że nie wiem, dobra, już zrobię to, powiem to, nie wiem, w, w jakąś aferę zrobię, awanturę, albo też tudzież myślę, że na bank jest taki tak, to karta mówi spokojnie, spokojnie, spokojnie. Teresko, prześpij się z tym, czy też tudzież Karolu, prześpij się z tym. Bo być może, kochani, jak ochłoniemy delikatnie z danym tematem, czy też tudzież nasze myśli, które być może nie tyle, że są rozgorączkowane, że chcemy dym jakiś, wiecie, odwalić, ale mam na myśli to, że yy, czasami ten natłok jakichś myśli, jakichś tam powiedzmy naszych przemyśleń dzisiaj jest taki, a nie inny, ale jak się prześpimy z tym, damy sobie jeszcze jeden dzień, moi drodzy, po tej nocy kolejnej, to być może zobaczymy tą sprawę zupełnie inaczej, zupełnie z innej perspektywy, tak? Więc, moi drodzy, dzisiaj nie robimy brawurowych akcji, dzisiaj nie rozpoczynamy żadnych wojen. <laughs> Dzisiaj, moi drodzy, nie myślimy, że na bank jest tak i tak, bo ja już tak wiem i koniec, kropka, tylko dajemy sobie zapas jednego czasu. Przesypiamy się z czymś. Taka jest rada, słuchajcie, tutaj od kart podpowiedzi. Natomiast my przechodzimy do każdego znaku, zaraz zobaczymy, co dzisiaj do Was zmierza. Co dzisiaj zmierza do baranka. Słuchajcie, ciężk, ciężkość, trudność, jakieś takie sprawy, które mogą Was, moi drodzy, dzisiaj bardzo mocno przytłoczyć, bardzo mocno przygiąć, mam to na myśli. I moi drodzy, cóż więcej, przeszkody, trudności, naprawdę bardzo dużo pracy, którą dzisiaj baranek będzie musiał być może wykonać, bo to może być oczywiście praca zawodowa, czyli obowiązki, które są dzisiaj do wypełnienia i będzie Wam się wydawało, że tego jest bardzo dużo. Pff, niekoniecznie musi Wam się wydawać, tylko po prostu będzie tego dużo i powiecie, ja pierdzielę, jakie ja dzisiaj mam, ile ja mam dzisiaj roboty, ja po prostu już nie wiem, w co mam ręce włożyć. Um, I będziecie czuć ten ciężar. Matko, jeszcze to, jeszcze tamto, jestem zmęczona, jestem zmęczony, już nie mam po prostu siły.
Ale moi drodzy, niekoniecznie praca zawodowa, bo to może być sytuacja pod tytułem, że ogólnie jest Wam z czymś ciężko. Że możecie dzisiaj odczuć ciężar życiowy, ciężar, nie wiem, związkowy, przybić czy przytłoczyć się, moi drodzy, czymś. Czyli takie, takie poczucie, jest mi strasznie ciężko w życiu, jest mi strasznie ciężko w tym małżeństwie, jest mi strasznie ciężko z czymś, z kimś, nie wiem z czym tam. Więc jeżeli nie będzie to opcja zmęczenia i po prostu nadmiaru spraw, które dzisiaj będziecie musieli wykonać i nie będziecie czuć, ja tego jest za dużo, już nie mam po prostu sił, niech się ten dzień kończy, to być może co niektóre baranki właśnie to, co zmierza, to to, że dzisiaj możecie odczuć, że jesteście czymś albo, albo kimś bardzo mocno zmęczone. Ale słuchajcie, nie martwcie się, dlatego że ta karta bardzo mu podpowiada taką jedną dodatkową, jakby taki dodatkowy przekaz, że poradzicie sobie z tym. To nie jest sytuacja, czy to będą obowiązki, słuchajcie, do wypełnienia, czy też wasz stan psychiczny, umysłowy, emocjonalny, to poradzicie sobie z tym. Co niektórzy uzmysłowią sobie, że jest wiele przeszkód do pokonania, żeby coś osiągnąć, ale stwierdzicie, dam radę, czy też damy radę. Pokonamy to. Dobra. Co dzisiaj zmierza w kierunku byka? Słuchajcie, równowaga w dawaniu i braniu i bardzo pięknie. Moi drodzy, mogą się do Was dzisiaj zgłosić osoby, które hmm, może będą potrzebować Waszej pomocy, albo też tudzież Wy sami. Być może dzisiaj będziecie prowadzili z kimś jakieś, kochani, rozmowy, albo Wy będziecie potrzebowali jakiejś pomocy od kogoś, jakiejś wskazówki, rady, sugestii i być może ta osoba Wam coś da. Może niekoniecznie będziecie szli, słuchaj stara, doradź mi, pomóż mi, tylko po prostu w trakcie jakiejś rozmowy dowiecie się czegoś, co będzie dla Was dobre, korzystne, będzie dla Was być może jakimś, jakąś podpowiedzią do czegoś, tak? To mam na myśli. Ogólnie, jeżeli po coś do kogoś będziecie chcieli się zgłosić, żeby ktoś Wam coś zrobił dla Was, tak? Pożyczył Wam coś, dał Wam coś, porozmawiał z Wami, czy cokolwiek z tych rzeczy, dostaniecie to na sto procent. Więc moi drodzy, dzisiaj być może warto, jeżeli ktoś ma taką ochotę, oczywiście byki, do kogoś się po coś zgłaszać, to moi drodzy, może warto to robić, bo karta sugeruje spoko, jak pójdziesz, dostaniesz. Karta komunikacji też również, moi drodzy, więc być może dzisiaj będziecie z kimś się komunikowali. I dwa, jeżeli chodzi o relacje, o związki na przykład, karta sugeruje, że będzie Ci dane odwzajemnienie, czyli jeżeli Ty dzisiaj albo wcześniej dawałaś coś z siebie, czy też dawałeś, to poczujesz dzisiaj od drugiej strony dokładnie to samo, czyli mamy tą równowagę, moi drodzy, w dawaniu i braniu osiągniętą, tak? Bardzo fajny czas, także moi drodzy, dzisiaj i komunikacja, i poczucie dawania i brania w równowadze, a moi drodzy, dzisiaj będzie no, na bardzo fajnym poziomie. No i teraz co, co dzisiaj zmierza w kierunku bliźniąt?
Do bliźniąt, kochani, dzisiaj zmierza decyzyjność. Trzeba będzie dzisiaj podjąć być może, kochani, jakieś decyzje, wybrać jedną z opcji, albo A, albo B, czyli gdzieś staniecie przed jakimś wyborem. Kochani, mogą to być głupoty, ja to bardzo często podkreślam, bo to może być opcja taka, no ja nie wiem, co mam zrobić, no kurczę, czym nie wiem, pójść tam, nie iść tam, zadzwonić do niego, nie zadzwonić do niego, nie wiem, ugotować pomidorową czy ogórkową, to już takie podaję naprawdę, słuchajcie, skrajne, skrajne przypadki. Ale co nie zmienia faktu, że to mogą być takie głupoty właśnie, bądź też globalniejsze decyzje, czyli że coś w końcu trzeba wybrać, tak? Wybieraj albo, albo. To możecie wybierać wy, może też być sytuacja taka, że to wy wymagacie, żeby Zenek wybrał albo Kasia, wybieraj, tak? Ja dzisiaj chcę, żebyś dokonał wyboru. Ale moi drodzy, co dla niektórych bliźniąt może to być próba szukania balansu w czymś, bądź też najlepiej utrzymania dwóch spraw jednocześnie w ręku. Czyli no, czasami jest taka sytuacja, że chcemy dwie sroki za ogon ciągnąć i bliźniak być może, kochani, będzie tak kombinował, tak jakoś tutaj być może lawirował, nazwę to może tak, żeby najlepiej osiągnąć stan, w którym ma jedno i drugie, czyli mam ciastko i zjem ciastko. Nie chcę tutaj jednej rzeczy puścić. Ale jeszcze co niektórzy, tak jak już powiedziałam dosłownie chwilę temu, mogą szukać próby balansu, czyli tego, żeby jakoś zrównoważyć pewne kwestie. Słuchajcie, może tak być, że jesteście z kimś pokłóceni, może tak być, że jest jakaś taka, powiedzmy, podogniona sytuacja. I bliźniak będzie szukał próby wybalansowania tego, wyrównania tych emocji, tak? Jakiejś takiej sytuacji, w której się coś ustabilizuje. No tak to wychodzi, więc moi drodzy, zobacz, zobaczycie, czy to bardziej te decyzje, wybory, czy jakieś tam trzymanie dwóch srok za ogon, kochani, czy też tudzież zbalansowanie, zrównoważenie jakichś pewnych spraw. No ale to macie jako to, co dzisiaj do Was zmierza. A co dzisiaj zmierza do raczka? Nowa, nowe początki, nowa droga, kochani. Co by to nie było, słuchajcie, bo ja tutaj nie będę przytaczała słów. Dla jednego nowe to może być, nie wiem, nowa kiecka, dla innych nowy związek, jeszcze dla innych nowa praca, jeszcze tam dla jakichś innych zacznijmy wszystko od początku, w starych związkach na przykład, ale jest tutaj nowy początek. Jest karta zero, czyli karta startu. Wy w coś być może wchodzicie, być może macie ochotę na przykład na jakieś nowe przedsięwzięcie, na przykład, nie wiem, jedni powiedzą, dobra, mam ochotę założyć nowy biznes, jeszcze inni powiedzą, dobra, mam ochotę na nową podróż, jeszcze ktoś powie, wiesz co, chcę zacząć wszystko od początku, bo to, co robiłem, to jednak jest do dupy, więc zacznę od nowa coś robić. Ale jeszcze jakakolwiek inna partia raczków, moi drodzy, po prostu to, co do Was zmierza, to to, że dzisiejszy dzień będzie bardzo luźny, bardzo radosny, bardzo uśmiechnięty, taki spontaniczny, cieszący się tak naprawdę, będziecie się być może cieszyć ze wszystkich, nie wiem, z głupot, na tej zasadzie, o, myszka, kurde, ale fajna, tak? Wiemy, o co chodzi. Czyli po prostu jest taka opcja radowania się, takiego, takiej sytuacji, życie jest piękne, kurde, tylko się cieszyć, tak? Więc wiemy, o co chodzi. Ale słuchajcie, no te nowe początki, nowe jakieś rzeczy, nie wiem, pójście w coś na luzie, bez przemyśleń, bez zastanowienia się w coś. Raki dzisiaj takie właśnie, kochani, takie klimaty mogą osiągać.
Ok, i od razu sprawdzamy Krysię od czasówki. Krysiu, mam nadzieję, że dzisiaj zdążysz zrobić czasóweczkę, bo kochana, ja na bank nie. Ja tutaj to, to po prostu robię na, na dosłownie na cito, na szybko. Natomiast jeszcze, słuchajcie, leżą karciochy yy, przygotowane dla Was z innym czytankiem, więc dobra. Lecimy, lecimy. Krysia dzisiaj. Krystyna, dzisiaj, kochani, bardzo podobny klimat, bo tak naprawdę otwierasz się na nowe możliwości, otwierasz się na świat, być może planujesz wycieczkę, planujesz podróż, podróż, planujesz wyjazd. Ogólnie albo otwarcie się całym sobą, Krysiu, na nowe możliwości, na świat. Dzisiaj w ogóle być może jesteś otwarta na wszystko, na wszelkie propozycje, na wszelkie sugestie, na wszelkie tematy. Nie jesteś pozamykana, nie jesteś wycofana. Możesz zechcieć co niektóre sprawy zostawiać za sobą i już do tego nie wracać i po prostu iść dalej i mówić sobie, dobra, zobaczymy, co życie przyniesie, nie będę się tym głowić, nie będę się tym martwić. Otwartość, tak jak powiedziałam, otwartość na nowe, na nowe, powiedzmy, jakieś tam, powiedzmy, rzeczy, które życie ci może, kochana, tutaj zaserwować, więc no, kartę masz the best. I podróże, wycieczki, planowanie być może jakichś wyjazdów, rozmowy na ten temat, tak? Dobra, co dzisiaj zmierza w kierunku lwa? W kierunku lwa dzisiaj zmierza, słuchajcie, bardzo nerwowy dzień, bardzo szarpiący Was od strony wewnętrznej dzień, bo to niekoniecznie musi być nerwowy, że się z kimś pokłócicie, aczkolwiek karta bardzo mocno to podkreśla, że może dojść, kochani, do jakiegoś spięcia, do jakiejś zwady, do jakiejś wymiany zdań, do jakiejś kłótni nawet, do jakiejś szarpaniny, kochani, pomiędzy Wami a kimś, ale może to być Wasza wewnętrzna walka, takie bicie się z myślami, poddenerwowanie, gdzieś jakieś rozognienie, moi drodzy. I niekoniecznie to, że od razu przylecicie, tak jak Sobolewska, i zacznie tutaj mordę wydzierać, na przykład na mnie, tak? Mam nadzieję, że nie Sobolewska, bo wiesz. Ale, yy, ale może tak być, ale może tak być, że te nerwy Was tak będą od środka, kochani, trzepały, albo jakieś emocje, ja niekoniecznie mówię, że Wy musicie od razu tam mięsem rzucać, bo to mogą być emocje zupełnie inne, po prostu czujecie od środka rozdygotanie i gdzieś być może, co niektóre lwy, to będą chcieli upłynnić, będą chcieli po prostu gdzieś powiedzieć, co im na duszy, na sercu, na mózgu, moi drodzy, leży. Ale mamy tą szarpaninę. Co niektóre lwy mogą poczuć oddech konkurencji na plecach. Mówię to, bo tak mi przyszło do głowy. Konkurencji jakiejkolwiek, zawodowej, czy też w życiu prywatnym, osobistym, że ktoś jest lepszy, ktoś tam być może wygra, ktoś tutaj coś. I lew po prostu będzie czuł ten oddech konkurencji, moi drodzy, na plecach. Dobrze, co zmierza w kierunku panny dzisiaj? W kierunku panny dzisiaj zmierza słońce, nie będziemy dyskutować o pannie. Słońca, słońce to słońce, kochani, radość, spełnienie, zadowolenie, pomyślność, uśmiech od rana do wieczora, yy, moi drodzy, jasność i klarowność umysłu. Wszystkie sprawy być może się rozświetlą, rozjaśnią. Yy, Innymi słowy, po prostu panna będzie wszystko wiedziała, będzie chodziła uśmiechnięta, będzie chodziła zadowolona, spełniona. No, bardzo dużo energii, którą dzisiaj możecie, drogie panny, również mieć, bo karta Słońce daje ten ogrom energii, czyli że nie zabraknie Wam sił do wykonywania dzisiejszych prac.
Nie będę więcej dyskutować, bo karta Słońca, moi drodzy, to jest najlepsza karta w tarocie. Koniec, kropka. Dzień zajebisty. Dobra, co zmierza dzisiaj w kierunku wagi? No proszę bardzo, waga dzisiaj, moi drodzy, bardzo miłosny czas. To znaczy w sensie takim, że będziecie brnęli w stronę miłości, będziecie otwarci emocjonalnie, będziecie tęsknili za miłością i za uczuciem, za bliskością. Być może nawet będziecie o tym mówić, brakuje mi mojej kobiety, czy też brakuje mi mojego mężczyzny. Nie wiem, tęsknię za dotykiem, tęsknię za uczuciem, tęsknię za bliskością, nie wiem, chcę miłości w swoim życiu. Względnie okazujecie to, tak? Czyli dajecie tą miłość, mówicie o tym bardzo mocno, jesteście dzisiaj emocjonalnie, powiedziałabym, poruszeni, emocjonalnie wzruszeni. Chcecie tą miłość i tą otwartość serca dawać. Poczucie, że kochacie, poczucie, że jesteście kochani, poczucie, że miłość jest ważna w waszym życiu. Nie ma to tamto. Jedni mogą za czymś tęsknić, ale jeszcze inni mogą tym emanować. To mam na myśli, kochani. Włożenie serducha w coś. Całym sercem coś robicie i, nie wiem, wykonujecie, czy też wkładacie serce w daną pracę. To też może tak, kochani, być. Więc dzisiaj emanacja sercem, kierowanie się głosem serca. Tęsknota za miłością. Dobrze. Co dzisiaj zmierza w kierunku Skorpiona wobec tego? Słuchajcie, czas bardzo dobry, jeżeli chodzi o towarzyskie klimaty. Możecie, moi drodzy, dzisiaj pomiędzy wami, kolegami, koleżankami, oczywiście przyjaciółmi, rodziną, nieważne kim, mieć bardzo dobry czas, bardzo dobrą komunikację, moi drogie Skorpiony, więc tutaj nie ma to tamto, dogadacie się z każdym, nikt nie będzie was wkurzał, denerwował, z nikim się nie pokłócicie. Budowanie relacji, które już aktualnie macie. Nie wiem, plany, rozwój, remonty, słuchajcie, zakupy, rozwijanie tego związku. To mam na myśli. Słuchajcie, takie skorpiony, które są w takiej fazie, czy mamy ze sobą zamieszkać, czy powinniśmy się ze sobą ohajtać, czy powinniśmy się z nią zaręczyć, to karta mówi tak, zaręcz się, weź ślub, nie wiem, rozwijaj tą relację, zamieszkajcie razem, budujcie coś razem, ożeńcie się ze sobą, bo to jest generalnie karta mówiąca o zaślubinach, o zaręczynach, o imprezowaniu z jakiegoś powodu, więc być może jeszcze co niektórzy gdzieś tam będą planowali jakąś, no niezłą imprezę, będą się wybierać też na jakąś imprezę. Ale ogólnie jest to też taka karta ogniska domowego, czyli takiej sytuacji, w której być może będziecie chcieli rozwijać waszą relację, coś w tym kierunku robić, żeby żyło wam się w pewien sposób, no lepiej, nie? Dobrze, co dzisiaj zmierza w kierunku Strzelca?
Uf, kochani, nie ma to tamto. Jedna też z lepszych kart w tarocie. Dzisiaj spełniają się życzenia i marzenia, czy też zamysły, pomysły, koncepcje strzelca. Spełnia się to wszystko. Kochani, jesteście, jesteście pewni, że, że wszystko pójdzie w dobrym kierunku. Coś Wam się udaje. Wy czujecie, dobra, udało się, no dobra, okej, zaakceptował to, dobra, mam to w zasięgu ręki, czuję, że idzie to wszystko w dobrą stronę. Strzelec po prostu dzisiaj ma taki proces. Ale jednocześnie, kochani, ci z Was, którzy potrzebowali jakiegoś uzdrowienia, to dzisiaj zdrowieją. Wy jesteście w procesie uzdrawiania siebie samych, moi drodzy, więc jeżeli byliście w jakichś dołkach, smutkach, w jakiejś takiej sytuacji bardzo złego samopoczucia, jakiejś takiej sytuacji ciężaru, nie, nie wiem, niejasności, smutku, łez, żalu, co by to nie było, to w dniu dzisiejszym czujecie, że się uzdrowiliście, że, że idzie wszystko ku uzdrowieniu was samych. Czyli to jest taka sytuacja, w której czujecie, że już ten ciężar z was spada, już nie musicie się martwić, wy czujecie się silne, uzdrowione ku temu, żeby iść do przodu. Wasz umysł rozjaśniał, wy już wiecie, czego chcecie, wy już macie plan na siebie, czy też plan na wasze własne życie. Jesteście uzdrowieni w dniu dzisiejszym, kochani. No i tak jak powiedziałam, lśnicie. To jest taka jakby też sytuacja, że pewne rzeczy macie poukładane, wy wiecie, jak coś się potoczy, wy wiecie, że sobie dacie radę, czy też tudzież wasze marzenia i jakieś tam życzenia mogą się, kochani, porealizować. Co zmierza w kierunku koziorożca dzisiaj? No, moi drodzy, puhaha, huhaha. Słuchajcie, opcja taka, albo to wy dzisiaj będziecie kombinować gdzieś za czyimiś plecami, będziecie być może musieli kogoś oszukać, okłamać, albo nie powiedzieć no, tego, jak jest, czyli nie powiedzieć prawdy i zrobicie to z pełną świadomością. Nie powiem jemu czy jej, albo też tudzież muszą go oszukać czy okłamać, albo nie wiem, wezmę komuś, obrobię tyłek za plecami. Chyba że sytuacja odwrotna, ktoś zrobi to wam. Bądźcie dzisiaj ostrożni. Czasami mam też taki przykład, taki przyszedł mi teraz do głowy, że dzisiejszy dzień, drogie koziorożce, wymaga od was sprytu. Bądźcie sprytni dzisiaj w czymś. Nie dajcie się zwieść, nie dajcie się podejść, nie dajcie się wykiwać, nie dajcie się oszukać, nie dajcie się okłamać. Ale jeżeli to jest wasza energia i to wy to robicie, no to być może dzisiaj trzeba będzie, znaczy trzeba, no według mnie nie trzeba, ale wiecie, o co chodzi. No czasami, nie wiem, no są różne sytuacje życiowe, że to wy dzisiaj będziecie coś kombinowały, jak coś wynieść dla siebie, jak coś dostać, ale będziecie to robić tak troszeczkę sposobami, sprytem, niekoniecznie powiedziałabym dobrą, dobrą drogą. Być może kogoś będziecie musiały przed czymś, kogoś zataić jakąś wiadomość albo oszukać, kogoś okłamać, zdradzić.
Koziorożce, ja tutaj nie wiem, co wy odwalacie w tej karcie. To ja bym bardzo chciała wiedzieć co, ale ja tu widzę, jak takie liski się podkradacie, podkradacie pod coś. Dobra, no to cóż, no to lecimy teraz, moi drodzy, z wodnikiem. Dobra, co dzisiaj zmierza w kierunku wodnika? A wodnik jest dzisiaj wkurzony i to ostro, moi drodzy. Dzisiaj wodnikowi nie podchodzimy pod nogi, nie podchodzimy pod niego, moi drodzy, bo może być e, po prostu grubo. Mamy sytuację rycerza mieczy, który po prostu, nie wiem, pędzi, leci, kombinuje, jest wkurzony, jest zdenerwowany. Jakieś emocje w Was dzisiaj mogą aż kipieć. Jak się znajdzie jakiś, słuchajcie, gagatek, który przyjdzie i podło- nie wiem, podłoży Wam przykładowo nogę, no nie wiem, podłoży Wam nogę, powie coś niefortunnie, nie w tym momencie, co trzeba, no to niestety wodnik po prostu jak wybuchnie, to po prostu będzie tragedia. To są takie trzymanie, słuchajcie, nerwów na wodzy, ale takie na ostatnim włosku. Do tego stopnia, kochani, że tutaj naprawdę może być grubo i brawurowo. Może dojść do afery, może dojść do awantury. Co niektóre wodniki mogą dzisiaj ostro o coś zawalczyć, ale ostro. Ma być taki, tak, koniec, kropka, ja ten cel osiągam. No wodniki. No i sprawdzamy jeszcze rybkę. Co do Was dzisiaj zmierza, rybki? Negatywne podejście, negatywne myślenie, wpakowanie sobie do głowy bzdur, głupot i słuchajcie, jakieś rzeczy, które mogą całkowicie nie istnieć, ale wy będziecie sobie, będziecie się karmić tym. Na pewno jestem głupia, na pewno jestem do dupy, na bank to nie wyjdzie, na bank jest coś tam źle. I moi drodzy, i będziecie się tym karmić. To jest takie tworzenie sobie problemów, no z dupy. Albo problemów, których nie ma, problemów, które można rozwiązać, ale nie z podejściem negatywnym i pesymistycznym. A co niektórzy z Was w takiej pozycji się znajdą? I jak, to, jak się osłabicie energetycznie, że jesteście źli do niczego, nic się nie uda, to faktycznie będzie taki stan, w którym Wy nie będziecie widzieli, jak rozwiązać pewien problem. Nie umiem i nie wiem, jak rozwiązać ten problem. Stoję w miejscu, mam, nie widzę, nie słyszę, nie mam możliwości ruchu. A co niektórzy, kochani, czują się jak we więzieniu, czują się jak w klatce, czują się jak w pułapce z jakiegoś powodu i nie wiedzą, jak rozwiązać jakieś pewne sprawy dzisiaj. Kochani, tak to wygląda. Ja oczywiście wszystkim, bez względu na to, jakie są karty, życzę przecudownego, kochani, dnia. No i do usłyszenia na wejściu pod tytułem Jak to się dalej potoczy. Karty są już przygotowane. Buziaki.